I must not. I, the mind killer. Face my fear.
Jesteśmy dzisiaj w Teatrze Rozbark w Bytomiu, gdzie rozmawiamy z Gosią Mielech, autorką i wykonawczynią spektaklu Fearless, który jest pokazywany w ramach Polskiej Sieci Tańca dwa tysiące dwadzieścia. Spektakl ten opowiada o nieustraszoności, jego główną tematyką jest strach. Gosiu, powiedz mi proszę, czego się boisz?
Boję się na pewno tego, że nie jestem wystarczająco dobra. Nie jestem wystarczająco dobra jako tancerka, choreografka, performerka, córka, partnerka, siostra. Jakby moje oczekiwania wobec mojej osoby są dość wygórowane, często nieproporcjonalne do rzeczywistości i jakby boję się tego, że często strach jakby zabiera mi przyjemność z bycia tu i teraz, z życia. Strach, który zmusza mnie do tego, żeby cały czas planować, analizować to, co się wydarzyło, co już jest nieistotne, bo jednak to, co jest naszą historią, to już, już było i trzeba, trzeba mieć z tym jakiś spokój, zamknąć ten rozdział. Boję się tego, co będzie ze względu również na sytuację społeczno-polityczną w Polsce, na świecie. Także no, te moje strachy ewoluują ze względu na to, gdzie jestem jakby w życiu i w jakim miejscu, w swoje, również w swojej karierze, w swoim życiu prywatnym.
Czy mogłabyś właśnie opowiedzieć, jak to się stało, że jesteś tutaj z nami? I, ym, bo to, do jakiego miejsca dochodzimy, jest właśnie wynikiem pokonywania jakichś strachów. E, jak to się stało, że dotarłaś i jesteś teraz performerką w ramach Polskiej Sieci Tańca?
Um, szczęśliwie mój spektakl został wybrany, aby być częścią Polskiej Sieci Tańca. Um, spektakl Fearless um, został tworzony na przestrzeni trzech lat, um, co też było bardzo ciekawym doświadczeniem, bo przez te trzy lata mieszkałam w różnych miejscach na świecie, spotykałam się z, z różnymi strachami, przeróżnymi. W trakcie procesu mieszkałam przez półtora roku w Tel Awiwie, także wiadomo, że tam ta sytuacja jest dość zaogniona. Mieszkałam przez jakiś czas w Nowej Zelandii, w Azji, także w każdym z tych miejsc pracowałam, dłubałam w tym temacie strachu, nieustraszalności.
I to, wydaje mi się, spowodowało, że dla mnie ten spektakl jest taki bardzo autentyczny. Bardzo mi też na tym za- zależało, żeby to nie był taki ekspresowy proces trzytygodniowy, tylko jednak, żeby gdzieś tam czerpać z moich doświadczeń związanych ze strachem, związanych z pokonywaniem tego strachu, z moich takich superheroes, tych marvelowskich oraz tych takich wśród mnie, jak na przykład moja mama, moja superhero. <laughs>
W opisie Twojego spektaklu znajdujemy cytat Franka Herberta: a kiedy przejdzie, odwrócę oko swej jaźni na jego drogę, którędy przeszedł strach, tam nie ma nic, jestem tylko ja. I właśnie na scenie w spektaklu Fearless jesteś sama. I jestem bardzo ciekawa, co jest pociągającego w takiej pracy solo.
Przede wszystkim wyzwanie. Jeszcze kilka lat temu w życiu nie spodziewałabym się, że podejmę tego wyzwania bycia na scenie sama, gdzie jakby nie mogę się podeprzeć grupą, nie mogę czerpać z grupy, nie mogę się w pewnym sensie schować za kimś. Nie ma momentu, kiedy jesteś prywatna, jakby odkąd wejdziesz na scenę, to po prostu no, no nie ma szansy, żeby się schować. Wszystkie twoje najlepsze strony, najsłabsze strony no, są jakby na patelni. I to wyzwanie jest dla mnie najbardziej pociągającym aspektem performowania solo na scenie.
Ale pomimo tego, że na scenie jesteś sama, to współpracowałaś też z innymi artystami przy tworzeniu tego spektaklu. I powiedz mi, na ile ingerujesz w to, co oni robią. Na przykład w muzykę, którą tworzyła Anna Suda, albo w kostium, który tworzyła Kata Kwiatkowska.
Mam szczęście dobierać sobie takie artystki, artystów, ym, którzy mają bardzo określoną estetykę, wyrobioną, wyrobioną jakąś swoją, y, swój styl, swój głos. I no, nie ukrywam, że zanim dojdzie do współpracy, zaznajamiam się z ich estetyką. Dlatego wiedziałam, że między na przykład Anią, z którą współpracuję już po raz kolejny przy tworzeniu autorskiej muzyki do spektakli, jest chemia. Jakby wzajemnie się uzupełniamy, jest ta symbioza pomiędzy jej muzyką, moim ruchem, moim ruchem, jej muzyką, bo też w przeróżny sposób gdzieś tam te dwie warstwy na siebie nachodzą. A jeżeli chodzi na przykład o kostium, to też ten kostium był tworzony na przestrzeni trzech lat i to też było piękne, że on sobie ewaluował, zmieniał, kon- zmieniała się koncepcja.
No aczkolwiek no ja też miałam konkretną ideę. Jeżeli chodzi o płachtę czarną, którą zobaczymy w spektaklu, no to jakby ja ją sobie wymyśliłam i wiedziałam, że ona musi być taka, musi mieć taki kolor, taką wielkość. Nie ukrywam, że jestem też takim control freak. Bo wiesz, jakby ta płachta symbolizuje strach na początku. Czyli coś takiego, taka czarna dziura, bez nadziei. Coś, co cię przygniata, w co też wpadasz. Na początku chociażby to, że jestem pod tą, pod tą płachtą, pod tym takim, niby jest to lekkie, ale jednocześnie jest to ciężarem, nie, jakby nie możesz się poruszać na własny sposób, to jakby przygniata ci klatkę piersiową. Pro, mm, decyduje, w jaki sposób się poruszasz. Ten strach staje się moim takim atrybutem siły. Są moje skrzydła i to już jest bardziej taka właśnie ta superpower. Ta płachta jest czymś, co ja kontroluję, co mi nadaje skrzydeł, energii. Um, wiesz, gdzie tylko jeżeli bym się oderwała od ziemi, wskoczyła, to bym po prostu pofrunęła. I trochę, i dla mnie naprawdę jakby ten proces dochodzenia do tego momentu w spektaklu naprawdę sprawia, że jak ja zakładam tą, tą już wtedy płachtę, wiesz, super Wonder Woman, bo to też oczywiście jest inspiracja superbohaterami, to ja mam po prostu tą moc.
Mhm.
I wiesz, ja się tam uśmiecham i to i to jest takie, ten uśmiech ze środka, wiesz, to taka, oh, jest, euforia, coś takiego.
Chciałabym też, żebyś mi opowiedziała o inspiracjach do spektaklu. Czy to była jakaś muzyka, właśnie to Wonder Woman, o którym mówiłaś?
Zdecydowanie mm, ogromną dla mnie inspiracją była powieść Franka Herberta Duna i film mm, Davida Lyncha. Z, z tego też filmu zaczerpnęłam Litanię przeciw strachowi, która jest, która jest dość, stanowi dość taką lwią część spektaklu. To jest moment, kiedy ja jakby próbuję trochę ujarzmić ten strach, próbuję wypowiedzieć a I must not fear. I w spektaklu to jest tam też moment, kiedy mój głos jest słyszalny dla publiczności, który jest oczywiście w jakiś sposób zmodyfikowany przez ten strach, który gdzieś tam o, zakleszcza mi szyję. Ale w efekcie udaje mi się urodzić te, te słowa, początek litanii przeciw strachowi. Jeżeli chodzi o muzykę, to inspiracją dla mnie było to, co Ania tworzyła. E, oczywiście ja, zanim ona gdzieś tam podchodziła do jakiegoś materiału, ja jej pisałam całość, całą niemalże powieść przez e-maila z inspiracjami, z moimi pomysłami, kolorami, barwami, które chciałabym uzyskać, dynamiką. I ona po prostu tak łapała temat i podrzucała mi jakieś kilkanaście sekund, to było albo to, albo nie to. No i gdzieś tam w tym kierunku szłyśmy. Kolejną inspiracją dla mnie były wywiady, które przeprowadziłam z przypadkowymi osobami, bardziej lub mniej. Oczywiście nie ma przypadkowych osób, to miały być te konkretne osoby.
I z tych wywiadów również czerpałam bardzo dużo. Gdzieś tam one się, poszczególne słowa pojawiają się w muzyce. Ania, kompozytorka wplotła gdzieś tam słowa, które dla mnie są ważne, dla publiczności być może są one przypadkowe, ale dla mnie zdecydowanie nie. Jakby gdzieś tam one mnie też kierują w stronę światła lub ciemności.
Chciałabym teraz, żebyś y, powiedziała y, coś więcej na temat samego powstawania ruchu, bo wiem, że kończyłaś szkołę baletową, potem właśnie, tak jak mówiłaś, w Izraelu y, uczyłaś się ruchu gaga y, i na ile to wpływało na, na ostateczny ruch w spektaklu.
Z pewnością Gaga bardzo mia- miała bardzo duży wpływ na ten na ruch, jaki zobaczymy w tym spektaklu, ze względu na to, że Gaga jest takim moim dominującym językiem, którym się porozumiewam. Oczywiście jest to jeden z języków. Jakby ja przez to, że jakby mam tą taką dłuższą historię z ruchem, z różnymi stylami, które miałam możliwość przefiltrować przez ciało, w zanadrzu mam kilka języków, którymi gdzieś tam sobie wachluję w, i żongluję może bardziej w dowolny sposób. Ale ze względu na to, że tworząc Fearless mieszkałam dość długo w Tel Awiwie i jakby miałam... Ta gaga płynęła w mojej krwi, przez moją krew. E, oddychałam gagą, czy tego chciałam, czy nie, miałam jej przesyt. No to oczywiście, będąc na sali, chcąc czy nie chcąc, no ona w jakiś sposób kolorowała to, co robiłam. Mm, I wydaje mi się, że to było bardzo dobre, też trochę z tym walczyłam. I to też była fajna walka. Takie zdawanie sobie sprawy, że kurczę, no ale gdzie jest ten mój język? Dlaczego to jest tylko gaga, gaga? A gdzie jest, gdzie jestem ja w tym? I to też było dla mnie ciekawe, bo miałam taki dość dużo wewnętrznych konfliktów w trakcie pracy w Tel Awiwie. Mimo że tam, będąc w tej w źródle, w kolebce tańca, byłam otoczona tańcem współczesnym, yy, sztuką, kulturą, jakby mm, trudno było mi się gdzieś dokopać do mojego języka ruchu. Ale gdzieś tam myślę, że się udało.
Wchodzi Gosia Mielech na salę i co się dzieje?
Um, mam kilka strategii w zależności od dnia, od zmęczenia, <laughs> od y, mojego poziomu kreatywności. Um, zdarza się tak, że faktycznie zaczynam od improwizacji. Um, improwizuję na jakiś określony temat z Nakładając na siebie ograniczenia, które gdzieś tam zawężają to ogromne pole improwizacji. Często jest to nawet do ciszy. Oczywiście wszystko nagrywam, oglądam, przefiltrowuję przez swój bardzo krytyczny umysł, wzrok <laughs> i z tego przesiewam jakby i wybieram najciekawsze informacje. Czasem jest to jakiś moment, który jest iskrą zapalną do, do kolejnej sceny, która nawet nie wiedziałam, że się pojawi. Są też takie, takie dni, kiedy wchodząc na salę mam już gotowy plan i, i muzykę i ruch zaczynam od jakby jedynie od idei i sobie tworzę bez użycia większej improwizacji, a bardziej sobie kleję ruch po ruchu. Jest to troszeczkę może bardziej żmudna praca, yy, gdyż jakby ja mam w sobie taką ogromną potrzebę, żeby zawsze sobie utrudniać ten ruch. Jakby oczywiście jest to ruch organiczny, ale w pewnym sensie jak czuję, że idzie mi tak dość, że jest mi wygodnie, że po prostu wow, mogę sobie tu być i być, to ja wtedy klatka stop i kombinuję. To może zrobić to tak, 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 żeby mam taką ogromną pasję, żeby szukać czegoś nowego w ciele, w ruchu, żeby ten dla siebie samej mój ruch nie był przewidywalny. Oczywiście, kiedy jest już zafiksowana choreografia, no to wiem, czego się spodziewać. Ale no, tworząc ruch, tworząc choreografię, staram się szukać tej nieprzewidywalności, co jest troszeczkę bardziej czasochłonne, ale warte zachodu.
Jaki jest stosunek Gosi wykonawczyni do Gosi choreografki?
Mm, staram się, żeby ta relacja była relacją partnerską, opierającą się na wzajemnym szacunku, akceptacji moich ograniczeń jako tancerki, mając gdzieś tam z tyłu głowy yy, chęć negowania jakichkolwiek ograniczeń. Także yy, jako ja, jako choreografka, gdzieś tam staram się siebie popychać w strony, w które nie chciałabym iść jako tancerka, gdyż oczywiście się boję. Ale gdzieś tam z, z miłością, z ciekawością staram się um, dawać sobie takie konkretne wyzwania, które wydają się nie do zrealizowania, ale jednak są możliwe do wykonania. <laughs>
Powiedz mi, jak zbierasz, gromadzisz i przetwarzasz materiał ruchowy?
Gdy tylko nadarzy się okazja, staram się iść na salę. Nawet to nie musi być super profesjonalna sala baletowa, taneczna, może być to przestrzeń w moim mieszkaniu. I nagrywam, improwizuję, jeżeli czuję, że nachodzi, nachodzi mi wena. Wtedy staram się rejestrować w krótsze, dłuższe fragmenty i po prostu gromadzić. Staję się takim trochę chomikiem, kiedy czuję, że właśnie, no, kiedy jest ten czas gromadzenia materiału. I zazwyczaj jest go no, trochę zbyt dużo i mnie to przerasta, ale wolę, kiedy jest nadmiar i wtedy po prostu gdzieś tam sobie to w odpowiedni sposób filtruję. No, miałam taką przyjemność na przestrzeni ostatnich lat dużo podróżować. Ze względu, były to podróże związane z pracą, także zawsze albo tańczyłam, albo uczyłam, albo tworzyłam. Także zawsze byłam gdzieś tam, moje te soki y, kreatywne były poruszone, dlatego też będąc w tych przeróżnych miejscach, czy to właśnie podczas pracy nad Fearless spędziłam y, jakiś czas w Nowej Zelandii, co było dla mnie też pierwszą wizytą w tym, w tym miejscu, także byłam zainspirowana wszystkim. Tam strachu nie było zbyt dużo, mimo że oczywiście byłam tam pierwszy raz w, w życiu sama. Później będąc gdzieś indziej, na przykład w Azji, też miałam twórcze wyzwania i też po prostu gdzieś tam w międzyczasie wiedziałam z tyłu głowy, jakby cały czas ten proces Fearless trwał i też sobie nagrywałam i zbierałam, zbierałam, zbierałam do folderu na Dropboxie wszystkie filmiki z tych przeróżnych miejsc. Czasem było to nawet nagranie jakiegoś zdania, czy zrobienie zdjęcia jakiemuś muralowi gdzieś, albo screenshot czegoś, co zobaczyłam.
Okej, ale to mamy ten etap gromadzenia i masz bardzo dużo materiału i właśnie jak to teraz zmienia się w ten spektakl?
Tak. Mhm.
Jak na przykład można graffiti przenieść na ruch?
Wiem, że brzmi to bardzo abstrakcyjnie, ale ten proces jest abstrakcyjny i jest on dla mnie trudny do zdefiniowania. Ale w jakimś sensie, kiedy już jestem bardzo skupiona na danym projekcie, te puzzle zaczynają mieć sens. Ta układanka jakoś tak to wszystko zaczyna nabierać sensu i ten chaos się zmniejsza, ale on nigdy nie znika, co też dla mnie jest wspaniałe. Tworzy się uporządkowany chaos. Yy, dlatego też często te moje inspiracje są dość abstrakcyjne, w sensie w dość abstrakcyjny sposób ukazane na scenie, przefiltrowane przez oczywiście umiejętności, możliwości mojego ciała, także są one bardziej lub mniej zauważalne, ale też nawet nie zależy mi na tym właśnie, żeby to była taka super określona dramaturgia, żeby prowadzić widza krok po kroku, jakby po omacku do celu, tylko ja chcę, żeby on sobie gdzieś tam błądził.
E, powiedz mi, jak według Ciebie porusza się strach?
Zależy, to wszystko zależy od tego, jaki jest to strach. Mm, według mnie strach może, może być, może yy, poruszać się w sposób ostry, dynamiczny, yy, agresywny, gęsty. Dla mnie strach jest yy, jak taka śliska substancja, która płynie pod skórą i która spokojnie, lecz systematycznie truje ciało, paraliżuje myśli, zaburza postrzeganie rzeczywistości. Dlatego też w moim, na moim kostiumie można zobaczyć takie żółte nitki, czy gdzieś tam żółte nitki w, wplątane we włosy. I dla mnie ta żółć właśnie jest takim strachem, takim czymś, co po prostu powoduje, że nasze ciało gnije od środka. Wiem, że to jest takie dość drastyczne porównanie, ale no ja jakby pewien rodzaj strachu tak, tak widzę.
Jesteś, jesteś w stanie jakoś pokazać, jak się rusza strach?
<laughs> No tak jak powiedziałam, na przykład jeżeli chodzi o tą, o tą gęstość, to kiedy na przykład sobie wyobrażasz, że ten strach gdzieś tam żyje pod, pod skórą, to czuję po prostu, że on gdzieś tam sprawia, że to mięso staje się gęste, zmienia swoją strukturę, że gdzieś tam systematycznie ta gęstość coraz bardziej dominuje, sprawia, że całe ciało po prostu jest innej barwy, jest innej jakości. Na przykład dla mnie, jak myślę o tej gęstości, to myślę oh, o takim poruszaniu się też z ogromnym mm, oporem.
Wow.
Bo jest tak jednak wciąż w tobie coś, co taki alien, który bardzo wpływa na twoją fizyczność.
Ale to wyglądało jak strach.
O, super!
<laughs> W sensie tak czu-, czułam to bardzo.
Bo też mm, inspiruję, zainspirowałam się też oczywiście bardzo zwierzętami.
A.
One znacznie mają prostsze te mechanizmy, bo albo mają klatkę stop, albo uciekają, albo atakują w obliczu strachu. My oczywiście sobie to bardzo, bardzo komplikujemy em, emocje strachu. Nie jest ona tak, tak prosta jak u zwierząt, ale też dla mnie tak jakby też troszeczkę sobie z tym pracowałam, z tą zwierzęcością, podejściem, zwierzęcym podejściem do strachu.
W ramach Polskiej Sieci Tańca współpracujesz z menadżerem. Jak to wpływa na Twoją pracę?
Jest to błogosławieństwem dla mnie. <laughs> Um, strasznie ułatwia moją pracę. Jakby mogę się skupić na artystycznym aspekcie um, swojej pracy, a niekoniecznie tym logistyczno-administracyjnym. Um, Mam przyjemność współpracować z Anią Wróblewską, um, która no, zdjęła ogromny ciężar z moich barków.
Pokonywanie strachu wiąże się też ze stawianiem sobie jakichś wyzwań. I jakie są Twoje taneczne i nie tylko wyzwania?
Wieczne poszukiwanie autentyczności i prawdy w, podczas tworzenia spektakli. Yy, Także to jest jakby dla mnie takim wyzwaniem, bo oczywiście prostszą drogą byłoby podążanie za formą dla formy, a niekoniecznie za ruchem, który niesie za sobą więcej wymiarów niż tylko forma. Także bardzo mi zależy na wielowymiarowości w podejściu do ruchu, na poszukiwanie takiego, takiej fizyczności, która porusza mnie, porusza widza, porusza zmysły, uwrażliwia. Nie jest oczywista, nie jest tylko ta estetyka jest też taka bardzo zmienna. Oprócz tego jakby moim takim wyzwaniem artystycznym na najbliższy czas będzie tworzenie spektakli na, na grupy, na na przykład teatr w Londynie oraz na zespół w Polsce oraz też tworzenie nowego solo. Także so, kolejne solo, kolejne ogromne wyzwanie, ale też ym, bardzo się cieszę na, na pracę z, z grupą i w większej grupie.
Dziękuję Ci bardzo, Gosiu, za wywiad i życzę powodzenia w Twoich artystycznych działaniach.
<laughs> Bardzo Ci dziękuję, to była ogromna przyjemność z Tobą porozmawiać, spotkać się tutaj i spędzić wartościowo czas.